Jest i Fontanna Neptuna w Gdańsku. No, budowana na początku siedemnastego wieku i opowieść z tamtych czasów twierdziła, że fontanna tryśnie wodą, kiedy w Radzie Miejskiej zasiądą uczciwi rajcy. Tam gdzieś za mną ratusz, ten jeszcze bardziej gotyckiej budowy. No, teraz wychodziłoby na to, że uczciwa Rada Miejska zasiada, skoro, skoro woda trysnęła. No, ponad trzydzieści lat ją budowano, natomiast w końcu udało się i koło w latach trzydziestych siedemnastego wieku została do użytku oddana. A za mną i dwór Artusa, niegdyś najważniejszy w sumie budynek w mieście, ważniejszy nawet niż ratusz, siedziba Bractw Kupieckich Gildii. Tam e, dogadywano najważniejsze transakcje, tam ucztowano, tam toczyło się życie towarzyskie. Tam też potem powstała pierwsza giełda już w późniejszych czasach, pierwsza w Gdańsku giełda w takim już współczesnym rozumieniu. No, a ja oddaję się dekadencji na długim rynku w Gdańsku. Odpocząłem, korzystam z życia, także was serdecznie pozdrawiam. Pewno wieczorem się zobaczymy na jakimś streamku, pewno w kolejne dni będą różne rzeczy, ale na razie Gdańsk, Dwór Artusa, tam z tyłu ratusz. I co? Pozdrowienia z Wielkiego Gdańska, Chłańska.